Kamino, tu chłopaki.
Ja myślałem, że, że dziadka zaproszą na grilla, a
Kamino.
No mamy, mamy.
to nic.
No jest, jeszcze nie doszedł.
Nic, kochani.
Jeszcze jest...
Sami zjedli, sami
Jeszcze pół godzinki już gramy.
Jeszcze.
wypili i nic tego.
Uwaga, uwaga, stół leci!
Przepraszam, przepraszam, kochani.
No nic, nie, nic.
Nic się nie stało. Sami pojedli, sami wypili.
Nie, żeśmy, jeszcze żeśmy nie
Przepraszam, kochani, bo
A tam
zaczęli.
tutaj jeszcze muszę uścisnąć was serdecznie, no.
są? Tam, tam, jeszcze, tam jest jeszcze więcej osób chyba, nie?
Ja żartuję, panowie, wiecie o tym.
Tam jest...
Na razie jest dialog.
Kiedyś i świętujcie, kochani, i świętujcie.
Targi coś się biskup bywa na targach.
No, ja tu jeszcze wy...
Oj.
Tu jest pięknie, tu jest pięknie.
Chłopaki, już żonate? Już?
Już planuję. Jeszcze, jeszcze nie, ale w planach.
No. No to dziecko to zaproś dziadka, to ci wybierze, wychwięci. Tylko nie będę, nie będę swata, bo jak ksiądz swata, to diabeł ślub daje. Nie będę postawiał nikogo.
Ojej, no, też prawda.
Idziemy zobaczyć.
Ale byli tacy zakonnicy, ksiądz, ojciec,
Ale tutaj, gdyby nie proboszcz, to bym nigdy w kościele nie był, kochani, tyle razy. Nasza była diecezja kiedyś i nie było okazji, żebym tutaj przyjechał.
No właśnie.
No, proszę pana, to jest perełka.
Piękny kościółek, prawda? No. Ja też jestem zakochany tutaj.
Miałem takie rozproszenia, no, nastawa jest przecudna, nasza Matka Boża, przepiękna.
Dlatego tak przychodzimy. Tak.
Ja pamiętam biskupa Golińskiego,
Kochani, a,
A.
jak było wmurowanie y, w Sosnowcu na Narudnej.
Aha.
tak.
To, to tam byłem świadkiem.
No, kochani, ja byłam ten obraz, no to nie szukajcie, w kościele zostanie.
Tak, ale to jest piękne.
O, jeszcze raz.
Jaka to jest rodzina?
Musimy
A tu jest
Witam, witam.
tutaj
prezes, tu jest
prezes.
Rób zdjęcia, tu naciskaj.
prezes, tu jest prezes. Także tutaj mamy takie warunki spartańskie.
Tam, to pa, musisz patrzeć przez to małe oczko.
To nie jest tak, że to jest takie, że to jest
Fajnie.
Nagrywamy.
tutaj nowocześnie. I tu panowie są tacy.
Ale ślicznie to wygląda.
I tam mamy pokoje gościnne.
No proszę.
Tam jest pokój gościnny.
Tak.
Uwaga.
To dziecko, jak to przygotujesz, bardzo ładnie wygląda
Potem na balkon, na balkon wyjdziemy.
Bo to było takie, to było takie dziadostwo, to było takie całkowicie.
wszystko. Ale nie, no świetnie, tak, oryginalna ściana.
I po mojej cioci łóżko sprzed wojny.
No oryginalna ściana, tak.
Łóżko porządne, historyczne.
To już historyczne.
Tu oczyściliśmy to wszystko.
Już można powiedzieć, że Napoleon spał w nim.
To na materacach już żyli, w tamtym roku już spali tutaj.
No nie, bardzo fajnie, kochani. Fajne warunki.
Żarna, za nie groziło śmierć w czasie wojny, za ich posiadanie.
Proszę.
No, także tutaj coś...
A to co jest koło takie?
Bo to są żarna, tu się sypało żarno i się...
Żarna. A żarna? Oryginalne?
Oryginalne, no tak, to sprzed wojny.
Dajcie spokój.
I tu stało takie zanieczyszczone, to się kręci w ten sposób.
Tak.
O, tam się.
Aha, aha, już chwytam.
I, i, i po prostu...
No przepiękne, kochani, macie.
<laughs> Także go taki zobaczył.
Urządzenia śliczne. Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Bo my chcemy, żeby to było sanktuarium.
A teraz do Częstochowy chcemy szlak przeprowadzić, żeby tu, było, tu był węzeł szlaków.
Prawdziwe sanktuarium.
No,
Także już
Jakubowy.
tak.
negocjacje z biskupem Kaszakiem.
No, nazywacie to Kompostellą. To jest Kompostela Polska.
Tak, tak, tak. Tak jest.
No to nie ma starszej parafii świętego Jakuba od waszej, tak mi się wydaje.
Chyba nie. Chyba nie.
Częstochowski Jakub to jest, to jest przerobiony, bo to jest przecież cerkiew,
Cerkiew.
Cerkiew była.
prawda? A tu macie, macie
Jest piękny widok.
A tu widok jeszcze.
relikwie, macie, kochani, wszystko. Bardzo tutaj, no i kochani, to jest często polska Kompostella.
Flagi, bo my pod szyldami Zagłębia Dąbrowskiego występujemy.
Jesteśmy jak, jak Papież tu.
Słyszycie? Kontra Compostela.
Dajcie!
No. Także tutaj wam urbi et orbi można błogosławić.
Tak.
Tak. Urbi et orbi.
Nie ma kwiatów, ale tu normalnie to jest jeszcze w kwiatach wszystko.
Ale pięknie, pięknie wygląda.
Ten budynek jak w Hiszpanii, prawda?
Tak, tak, nie, nie, wspaniale, kochani.
Taki kamienny budynek.
Także tutaj gratuluję wam, daję wam dziesiątkę z wykrzyknikiem. <laughs> Dobra.
Jeszcze poprosimy księdza biskupa, żebyśmy sobie może takie wspólne zdjęcie na tle tego schroniska zrobili tutaj, jeżeli można.
No.
O, na dole, wszyscy tam.
Wszystko można.
Będzie, będzie dla wszystkich pamiątka.
Uwaga, uwaga.
Tu mam takiego pana fotografa, robimy są te zdjęcia z takich małych zdjęć.
Podchodzi do mnie do poręczki, ja rządnąłem.
Ale to tam już za, za, za płotem, żeby było schronisko widać. Panorama schroniska.
Nawet wam stokrotki kwitną.
Tak,
No.
Wszystko tutaj, kochani.
tu mamy księdza, tak nas przygarnął, tak nas przygarnął
Żonkile.
Wcześniej
Żonkile.
fajnie, że
krokusy
O to pan.
Nie wiem, czy
kwitły.
O.
to,
Jurek to jest prawdziwy.
tak.
że to jest mój krajan, bo chodzimy z tej samej parafii.
No tak, ja wiem, przez z tej samej parafii nawet.
Z tej samej parafii pochodzimy.
No
Ale to dalej, na zewnątrz, na zewnątrz.
Świętego Zygmunta.
Jerzy Krysiak przeszedł pieszo z Czeladzi.
Ale to jest pan, który przeszedł do Hiszpanii. A Przeladzi.
Pieszo?
Tak.
Trzy, trzy i pół miesiąca.
Nie mówcie. Księże biskup z progu. Ścipnij mnie.
No.
Że to nie sen.
Naprawdę.
W progu strzelali.
No to bohater.
To jest.
Ale, ale księdze biskupie, miałem błogosławieństwo biskupa z Kuchy. I to, i to mnie po prostu tak, żebym no, nie, miał, nie miałbym siły w ogóle wrócić, bo to by wstyd by był.
No tak. Zdominowało. Podziwiam pan. Ile pan szedł?
Na zmianę zrobimy.
Trzy i pół miesiąca.
Budzę cię pary.
O, no, ale, ale to jest coś rewelacyjnego.
Proszę pana, tylko podziwiam, nie umiałbym naśladować.
Każdemu bym życzył. No czemu no, ale ja uważam, ja poszedłem, miałem już sześćdziesiąt osiem lat, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery lata.
No i gdzie pan sypiał?
I no są, są schroniska, tak jak tutaj, po, przez całą Europę, wszędzie. No trochę y, niedobrym.
Ja, proszę państwa, samo chodzenie z pielgrzymką by mnie nie zmęczyło.
Tak?
Naj, największym dla mnie byłoby taką ofiarą, to by było zimno, bo nie zasnę, jak jest zimno, żebym się nie, mo nie mógł porządnie wykąpać.
Nocleg. Mhm.
To była największa ofiara.
Ale to są, ale to, ale to są po prostu normalnie schroniska przygotowane. Yy, można powiedzieć, że w Hiszpanii to jest tak, jakby ksiądz nocował w Holidayu. My, mycie, wszystko jest normalnie
Ale u nas też jest holiday.
Jurek to...
prysznicem, tu
Ale, ale są
Taki
będzie.
życzliwi, są życzliwi ludzie.
Proszę? Są. Ja, bo tymi drogami to się chodzi takimi specyficznymi wyznaczonymi.
Muszę.
W związku z tym tam się spotyka ludzi tylko.
To ile pan dziennie robił kilometrów czterdzieści?
No różnie, no trzydzieści, średnio miałem chyba trzydzieści dwa czy trzydzieści cztery.
Mniej. Podziwiam.
Ale jeden miałem czterdzieści osiem odcinek. Ze Zgorzelca do Zittau.
Podziwiam. Ja, proszę Państwa, jedną pielgrzymkę pieszą w życiu przed, bo jako częstochowianin chodziliśmy na Jasną Górę, no ale to jest, to jest sprawa
No. No tak, to, to nie
Z
bardzo prosta.
pielgrzymka, to tak, tak,
świętego Zygmunta.
Mama tam sobie
tak.
Z świętego Zygmunta.
odprawiała nowenny, ale kiedy byłem wikariuszem u świętej Marii Magdaleny w Radomsku i wtedy szliśmy na Matkę Bożą Częstochowską, ale to się dzień szło.
Tak, od Zygmunta też. Mhm. Do Częstochowy.
To się dzień szło.
Tak, to też nie jest tak. Tak.
Starą trasą jeszcze. A poza tym takiej pielgrzymki nie uskuteczniałem nigdy. To trzy i pół miesiąca.
Ale, ale, ale jak proszę księdza biskupa, że, że Pójście tą trasą, i tym bardziej, że to się chodzi indywidualnie lub w, naj, lub w największych małych grupach.
Mówi pan, myślę, że śnie chyba. Tak.
Jest to coś rewelacyjnego. Ja jeszcze szedłem, miałem zaćmę. Widziałem, widziałem dwieście metrów najwyżej.
Niewiele widział.
To było wyzwanie.
I, i, I wówczas ma takie człowiek zaufanie, po prostu sobie wyznaj, znajdzie w sobie tą, tą ufność,
Polubił Architekci
Przytrzymaj mi, przytrzymaj mi.
że idę w dobrym kierunku
Tak.
Przytrzymaj dwie sekundy.
i wszystko człowiekowi się udaje. No, wszystko.
Pięknie, pięknie. Czy tam jest, tam jest, y, tam jest grób, y, czy jest sarkofag jakiś?
Wszyscy podają rękę, wyczuwają. Jest świętego Jakuba w, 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 tak, w podziemiu.
Aha. Ale, ale też, a jeszcze jest grób, tak?
Tak, tak, no oficjalnie.
Ale jakieś relikwie są do całowania, nie? Nie wiadomo.
Znaczy ja, ja nie, nie miałem dostępu, bo to jest zagrodzone to wszystko i nie, bezpośrednio.
Aha. A ta, taka dzielnica, taka wielka, widzicie pan tą kadzielnicę podobno wielką, tak?
Tak, no to jest ta, ta, powiedzmy, tak fruga, że po prostu niesamowite.
Tylko z opowiadania słyszałem.
To jest wrażenie rzeczywiście.
Taka dzielnica,
Kochani, niech
Nie,
ja widziałem.
Pan obdarza mocą,
nie, to kadzielnica, to jest
Kadzielnica.
Ja
dwadzieścia,
siłą ducha i końskim
widziałem, ja byłem tylko...
no, no.
zdrowiem.
Tak.
Życie trzysta lat, sześć dni, pięć miesięcy.
Tak, my chodzimy, my chodzimy na dwudziestego ósmego do księdza pieszo, dwadzieścia osiem, dwadzieścia
Strzelaci przychodzą,
A jeszcze mam
osiem.
strzelaci.
pytanie, czy, y, co się dzieje z księdzem Witoldem Pietrasiukiem?
Nie znam go.
Czy wyjechał za granicę Palotyn?
A to
Ale to, to
W
dziecko, to ja tylko, tylko
nie wszystkich,
Miłosierdziu, w Dolinie
diecezjalne dziecko znam, nie?
swoich, to jest za dużo.
Miłosierdzia działa.
Kochany, to, to już jakiej głowy nie mam, żeby zakonników znał.
No, no, wszystkich, wszystkich.
O, jak pan z naszej diecezji, to jeszcze starszy, bo ja jestem ze Starego Testamentu, a już tych szczawików to już nie chwytam wszystkich, wie pan.
Tak, są historycy, proszę księdza biskupa.
Tych, których uczyłem, a męczyłem ich dwadzieścia siedem lat.
Jeszcze tu przed
No super, no ale, do,
To jest
płotem, żeby było schronisko widać.
ale, ale, ale widać efekty dobre, dobre, dobre.
tylko ja się... E, to jest, proszę pana, Klemens, jak mówią. Ale tych szczawiczków już też nie chwytam, proszę pana.
No tak, oczywiście, każdy ma.
Jak przestałem uczyć, trudniej mi już wszystkich rozpoznawać.
Tak, tak.
Trudniej mi.
Ale my księdza biskupa cały czas widzimy i po prostu <laughs> i pięknie, cały czas
Kochani, no cóż dziecko, no musicie tak. No, niech pan Bóg zostańcie z Bogiem, kochani.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze przed ogrodzeniem, żeby
A tutaj nasz
Szczęść Boże.
schronisko było widać.
organista, to jest nasz organista, który mnie tak zdenerwował dzisiaj, tak mnie wpienił.
Mistrzu kochany, drogi, nie, ale pan, proszę pana, ale pan jest, pan jest wirtuozem, pan cudnie gra. Ja chciałem specjalnie, ja chciałem specjalnie dziękować.
Ale tak mnie wpienił.
Tylko ja ruszył chór, to mnie to już nie pasuje, że pana jeszcze tam. Ale, ale przepięknie, proszę pana, e, bo ja, e, jak to mówią, z jednego pieca jadłem chleb, jak czasem wizytuję, tylko zagra organista, wolałem, żeby nie grał. Wie pan? Czasem tak pintoli za przeproszeniem, a pan przecudnie gra.
Jest, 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 tak.
Mówię panu szczerze, to dziękuję panu chociaż tutaj, że pan się przyznał do tego. <laughs> Dziękuję serdecznie.
I to, ta kompozycja, ten, to co śpiewaliśmy tak długo, to jest pana.
Ślicznie. Ale śliczne, proszę pana, mnie to tak wzruszyło, mnie to, mnie to tak, proszę pana, wzruszyło, że jest przepiękne.
To ułożył, uszył.